Hej, witam Was na moim kanale Na Rowerze Zbieram Złom. Kolejny dzień, kolejne rozbiórki nie tylko. Dzisiaj inny troszeczkę odcinek, bo na razie tak nie rozbieram za bardzo niczego. Tam sporadycznie co tam mi wpadnie, żeby coś tam rozebrać, ale nie teraz. Robię coś tam innego i pokażę Wam parę rzeczy. Wpadły mi takie aluminiowe naczynia, patelnie, sporadycznie takich kilka sztuk. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta i takie malutkie 7 takich. Zobaczymy sobie, co jak waży i tym podobne. Ile ważą i ile też, o, światełko, ile przytulę do budżetu. Muszę sobie wziąć, powyczyszczać trochę tą wagę. <clears throat> Fajnie, bo sobie zrobiłem troszeczkę tu dużo miejsca, teraz jest, można sobie tutaj spokojnie, bez problemu ważyć. Dobra. Zobaczymy, ile ta jedna będzie ważyła z pół kilograma. O, kilogram. Super. Tu jest 2, 3, 4, 5, 6. O, tu trzeba sobie damy 6. 6 i taka mniejsza. 7, czyli 3 kilo 320 gramów waży całość. I super. I super, się bardzo cieszę. A takie naczynia, gary i ten na Metaleo jest po ile? To się zaraz dowiecie. To za chwilkę. <clears throat> To się zaraz dowiecie.
Już wam mówię. 7,40 za kilogram, czyli za to dostanę 24 zł i 57 groszy. Super. I cieszę się bardzo, bo 24 zł jestem już do przodu. A nic nie musiałem praktycznie przy tym robić. <laughs> Ja jestem zadowolony. I 7,40, czyli 30, 24,50 wkłada do portfela mojego rowerowego. No i bardzo, bardzo się cieszę. Bardzo, bardzo się cieszę. Już towarek będzie. Wszystko znajduje swoje miejsce w moim warsztacie teraz. Że już jest wszystko aluminium odlew do odlewów. Aluminium taki zwykły, mieszany do mieszanych. Takie garki, coś takie patelnie, to wszystko do osobnego. Czyli po prostu wtedy sobie przed wysyłką wszystko sklasyfikuję jeszcze raz, poważę cenowo z te i na metaleo. Myślę, że w przyszłym roku jakoś tak pójdzie paczka. Zobaczymy. Ale myślę, że jeszcze trochę poczekamy. Bo na pewno ceny albo pójdą w górę, albo ceny spadną. Ale to nie musi być od razu wszystko sprzedawane. Więc wiecie, to nie jest powiedziane, że ja muszę to od razu dzisiaj sprzedać. <clears throat> Więc jest gicior. No i tak sobie segreguję wszystko. To jeszcze już było przedtem ważone wszystko. Teraz sobie wszystko segreguję do pojemniczków, żeby to wszystko było, jak to się mówi, <laughs> wszystko w jednym. Wszystko w jednym, żeby się nie... Bo od stycznia zaczynamy kolejne olimpiadę miedziową. Więc sobie szykuję już w takich wolnych chwilach, szykuję sobie tak, żeby tylko po prostu jakieś pojemniczki, coś i od nowa zaczynamy.
Rozbiórką miedzi i nie tylko. Myślę, że jeszcze do Sylwestra jeszcze wpadnie jakiś tam któryś odcineczek na pewno. Więc na pewno coś wpadnie. Myślę, że będę chyba segregował to paczkę do elektropaki wreszcie. I wreszcie sobie w styczniu wszystko wyślę jakoś i zobaczymy, co, jak i gdzie. Już praktycznie wszystkie elektroniki już mam odseparowaną. No, tak myślę, zobaczymy. Jeżeli wam się odcineczek podobał, to stawcie łapkę w górę, subskrypcję poproszę. Lecimy do 1000. Komentarz. I no i dziękuję, że jesteście, komentujecie, łapkujecie, subskrybujecie. Będę dzisiaj długi, długi, długi odcineczek. Trzymajcie się. Do następnego, koleżanko i kolego.